Widzowie, to jest kolejna część, bo nam się zacię zacięło. Widzicie? Jest zjedzony. Proszę. No i cięcie. Widzowie, patrzcie, jaki soczek dostałem. Wow, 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 wow.
Dobra, jest już. Ym, I Mikołaj, mam dla ciebie zadanie.
Ja jeszcze mam soczek bananowy.
Możesz wyjść. Znaczy, mam dla ciebie ułatwienie. Masz dwadzieścia sekund i możesz wziąć wszystko dowolne. I chodź na łóżko, robimy na chwilę cięcie, bo się trudno wychodzi.
dwadzieścia.
Raz, dwa, dobra, start! Miki, leć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedyna, dwa, trzy, cztery, piętna, szesna, siedemna, osiemna, dziewiętna. No i ostatnie moje słowo liczy się dwadzieścia.
Widzowie, mamy takie oto rzeczy. Takie rzeczy wziąłem. No i tyle. Nara.